Siemandero w kolejnym odcinku na moim kanale. Do testowania wlatuje budżetowa zakrętarka udarowa marki Parkside serii Performance, model PDSSAP 20 LI B3. Posiada silnik bezszczotkowy, maksymalny moment obrotowy 226 Nm i 3600 obrotów na minutę. Urządzenie w systemie akumulatorowym 20V. Posiada 4 standardowe tryby robocze. Według producenta na najmocniejszym czwartym trybie osiąga 226 Nm, na trzecim trybie 190 Nm, na drugim 150 Nm oraz na pierwszym trybie 120 Nm. Posiada także wbudowany moduł Bluetooth, który umożliwia połączenie urządzenia ze smartfonem. Posiada sześciokątny uchwyt bitów 1/4 hex z możliwością szybkiego montażu bitów w uchwycie. Bit wyjmujemy, odciągając pierścień od urządzenia. Korpus posiada ogumowaną rękojeść z każdej strony. Dodatkowo po 3 boczne odboje gumowe z każdej strony oraz jeden odbój gumowy na górnej części korpusu. W dolnej części korpusu możemy zamocować boczny uchwyt do paska z lewej, jak i z prawej strony. Wymiary około 12 cm długości, wysokość z akumulatorem 4 Ah około 26,5 cm, szerokość około 6,5 cm. Waga z akumulatorem 4 Ah kilogram 724 gram. Wkręt 4 na 100, akumulator 2 Ah, tryb 120 Nm. Akumulator 2 Ah w pełni naładowany, tryb 226 N, wkręt 4 na 100.
Wkręt 6 na 340, akumulator 4 Ah w pełni naładowany, pełna moc 226 N. Wkręt 10 na 240, akumulator 4 Ah w pełni naładowany, tryb 226 N, pełna moc. Test dokręcania nakrętek na akumulatorze 4 Ah w pełni naładowanym na trybie pierwszym, drugim, trzecim i czwartym, czyli 120 Nm, 150, 190 i 226. Tryb pierwszy 120 Nm, pierwsza nakrętka. Klucz dynamometryczny ustawiony na tą samą wartość, czyli 120 N.
Niestety klucz dokręcił z niższą wartością. Tryb drugi, 150 Nm. Druga nakrętka. Klucz dynamometryczny ustawiony także na 150 Nm. Także dokręciła zakrętarka z niższą wartością niż 150 Nm. Trzeci tryb 190 Nm. Trzecia nakrętka. Klucz dynamometryczny ustawiony także na 190 N. Na trzecim trybie dokręciła z taką wartością nakrętkę zakrętarka. Czwarty tryb, pełna moc 226 N. Czwarta nakrętka. Klucz dynamometryczny ustawiony na tą samą wartość. Wychodzi na to, że zakrętarka dokręciła z pełną mocą 226 N nakrętkę. Dokręcimy nakrętkę z maksymalną siłą, z jaką jest w stanie dokręcić ten klucz dynamometryczny, czyli 335 N. I stestujemy, czy zakrętarka poradzi sobie z jej odkręceniem. Tryb czwarty, pełna moc. Jak widać, zakrętarka poradziła sobie z odkręceniem nakrętki dokręconej z siłą 335 Nm.
Najważniejsze plusy prezentowanej zakrętarki to relatywnie kompaktowa budowa, zwłaszcza długość urządzenia, moc też nie najgorzej wypada, jeżeli chodzi o ergonomię. Widać w jakimś stopniu jakby nawiązanie chociażby do zakrętarki marki Milwaukee model M18 Fit 2 ze względu na parametr 226 N maksymalnego momentu oraz podobne gabaryty. Oczywiście posiada pewne minusy oraz mankamenty, do których należą słaba sprężyna na uchwycie 1/4 hex, przez co zdarza się, że w trakcie pracy wylatują bity. Po dłuższej pracy, po rozgrzaniu urządzenia wypływa smar lub olej z przekładni. Ogumowanie na włączniku, że tak powiem, strzępi się. Samo ogumowanie na korpusie urządzenia dosyć łatwo przywiera zabrudzenia. Kolejny mały mankament to dosyć mocne światło diody LED od podświetlania powierzchni roboczej, które w pewnym stopniu oślepia, zwłaszcza w ciemnych pomieszczeniach. Przełączanie trybów pracy mogłoby być od najniższego do najwyższego. Dodam, że jak urządzenie było nowe, że tak powiem wyciągnięte z walizki, z akumulatorem 4 Ah nie była w stanie wkręcić więcej niż 10 cm wkręta 6 na 200. Po jakimś czasie, nie wiem jakie zmiany mogły nastąpić w urządzeniu, ale nagle zaczęła bez problemu wkręcać wkręty 10 na 240. Hobby, półprofi, a może profi. Ciężko do końca określić, do jakiego segmentu urządzeń zalicza się ta zakrętarka i do jakich zastosowań jest dedykowana. Urządzenia tego producenta zazwyczaj kojarzone są z urządzeniami budżetowymi dla majsterkowiczów, ale sugerując się nazwą serii Performance, można by wywnioskować, że prezentowana zakrętarka niekoniecznie jest przeznaczona tylko dla majsterkowiczów. Nie do końca budżetowa zrobi się cena, zwłaszcza jak do ceny zakupu zakrętarki doliczymy cenę zakupu zalecanego i niezbędnego do poprawnego działania akumulatora 4 Ah oraz ładowarkę. Kończymy dzisiejszy odcinek. Odnieście się, widzowie, w komentarzach do materiału. Jeżeli podobał się odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do następnego. Piona.